Dzień dobry Państwu, kolejny poradnik z FIFA, tym razem znowu Squad Battle, znowu jak najprościej z wykorzystaniem pewnej głupoty, jakich wiele w tej naszej wspaniałej grze, można przejść Squad Battles i wykorzystać to chociażby do icon swapów, jak zwykle. To jest moje ostatnie spotkanie do zrobienia dwóch icon swapów naraz i to Wam polecam robić. Jak robicie sobie te składy, to zróbcie sobie na przykład, że gracie srebrnymi z Ligi Portugalskiej albo na przykład Niemcami, ale wszystkimi z waszego klubu, żeby sobie robić dwa naraz, po co marnować czas. Oczywiście zaraz po tym, jak zaczniecie mecz, wrzucacie sobie jakichś koksów na atak, bo wtedy strzelenie bramki to jest minuta roboty. Ja jak wygrywam, podbiegam sobie gdzieś w okolice mojego pola karnego. Czekam, aż ten jeden dzban z drugim tu przybiegnie. On zaraz do mnie podleci. Tylko musicie poczekać, aż on zrobi taki ruch, że zacznie was presować. O, teraz. Serio jej? Okej, zakładając, że wasz ułomny przeciwnik nie zrobi w tym momencie wślizgu. Lepiej sobie wziąć kogoś z driblingiem, dlaczego zaraz wam pokażę. Typu właśnie Neymar, Messi, coś takiego. Niech on jeszcze teraz tu przybiegnie, tylko niech mnie nie kosi dzban jeden, to wam pokażę, o co mi chodzi. Kiedy on do nas podbiega, my zaczynamy robić ball rolla i zobaczycie, jak to się skończy. Dobra? No chodź, chodź. Chodź. Chodź ty waflu. O. Zaczynamy robić ball rolla. Trzymam tylko teraz prawą gałkę w dół. Zobaczcie. I tak to będzie wyglądać już do końca spotkania. Wystarczy, że będziecie sobie siedzieć i trzymać tą gałkę prawą w dół. I ten chłop będzie za wami tak biegał, nie ma szans, żeby wam zabrał piłkę. Nie ma takiej opcji, bo po prostu animacja jest tak stworzona, że on biegnie zawsze za wami. Jedyna taka opcja, o widzicie, może być taka, że wasz ułomny środkowy obrońca, dlatego ja zwykle robię to troszkę dalej tam do rogu, bo wasz ułomny środkowy obrońca może go zatrzymać w pewnym momencie, bo na siebie wpadną. On się wtedy przewróci i zacznie was od nowa gonić i wtedy może na przykład trafić idealnie w moment, w którym wy macie piłkę. Ale tak poza tym, tak już będzie wyglądać do końca. Tak przegrałem całą pierwszą połowę i większość pozostałych spotkań, bo ja sobie coś tu na przykład jedną ręką, wiecie, przełożę sobie pada teraz do lewej ręki, tylko cały czas trzymamy gałkę albo w dół, albo do góry, żeby on cały czas robił tego samego ball rolla. I ja sobie tutaj mogę na przykład, nie wiem, mogę sobie na przykład wrzucić, nie wiem, wyłączyć to wideo, włączyć. O, widzicie, że ja sobie myszką na przykład coś tutaj robię. Nie ma problemu, mogę robić naprawdę wszystko, co mam ochotę na kompie przy okazji, albo sobie coś obejrzeć, a ten tu będzie za mną biegał. Więc to jest pierwszy sposób. A teraz postaram się zrobić ten drugi tak, żeby zadziałało, żeby wam pokazać, jaka jest alternatywna, ale moim zdaniem ona jest nieskuteczna. No i widzicie, tu wystarczy strzelić bramkę i zrobić coś takiego i już wiecie, że to zadziała, a tamto to nie wiadomo nigdy, przynajmniej w mojej opinii. Także teraz też robimy małe cięcie, ok? Ustawiamy się między polem karnym a połową boiska mniej więcej i czekamy, aż przybiegnie do nas ten chłop, trzymając L2 i L1. No chodź, oprzyj się na moich plecach. Dawaj. O, i teraz puszczam.
No i mówię, no i to jest coś, może ja do końca tego nie umiem zrobić. Parę razy mi to wyszło, że ten chłop łapie ten glitch. Spróbujemy jeszcze raz. Najważniejsze, żeby on był tyłem ustawiony. Dobra, trzymam L1 i L2 i idę w przeciwną stronę. No chodź. I teraz puszczam. O! I to jest to. To jest to, co chciałem osiągnąć. Zobaczcie. Oczywiście on mi tą piłkę wybił, czyli nie do końca się udało, ale widzieliście, jaką animację złapał? On się oparł na moim zawodniku, a ja miałem puszczonego pada w tym momencie. I to jest to, co chcemy osiągnąć. Tylko zauważcie, ile ja potrzebuję podejść, żeby mi to wyszło. W sensie, ja to patrzę z perspektywy takiego zwykłego gracza, którym ja w tym przypadku jestem, jeśli chodzi o ten glitch. Bo zobaczcie, że on mi do końca nie wychodzi. No chodź, spróbuj jeszcze raz. W sensie robię wszystko to dobrze. Trzymam L1 i L2. Zaznaczam, bo to jest dosyć istotne. On podbiega i puszczam. I teraz się chyba udało. Nie, jednak nie. Dla mnie ten sposób, możecie sobie wpisać FIFA 22 Squad Battles Glitch i pokażę wam coś takiego, ludzie. Moim zdaniem to jest bullshit. Oni sami zresztą na końcu mówią, że to nie zawsze działa. I więcej czasu cackacie się, zobaczcie, że już jest koniec meczu, nad tym, żeby to zrobić. Jak to się wam uda, to fajnie, odkładacie pada i sobie gdzieś idziecie. Ale naprawdę ile czasu to zajmuje, a ja w tym czasie mógłbym już sobie dawno robić ball rolle i zajmować się zupełnie czymś innym. Zobaczmy, spróbujmy ostatni raz. No chodź tu. Żeby nie było. Aha. I co? No nie, no najwyraźniej ja tego po prostu nie ogarniam. Ale żeby nie było, wyszło mi to parę razy już dzisiaj, jak próbowałem. Tylko że za każdym razem kończyło się tak samo, że ten obrońca prędzej czy później mi tą piłkę zabierał. Raz po 10 minutach, raz po 30. Przy tym sposobie, którym ja korzystam, nie ma na to żadnej opcji. Czyli podsumowując, wchodzicie na skraj swojego pola karnego, bierzecie jakiegoś zwinnego chłopa, czekacie tyłem do waszego przeciwnika, aż on zacznie podbiegać. W momencie, jak zaczyna podbiegać, robicie ruch w lewą stronę, znaczy w tym przypadku w lewą, czyli w ruch w stronę swojej bramki, żeby rozpędzić tego waszego chłopka na moment i dajecie prawą gałkę w dół albo do góry. Wtedy zaczyna się animacja ball rolla i sobie tak chodzicie w kółko i trzymacie tylko tą prawą gałkę w dół. Tylko uważajcie, żeby nie zrobić jakiegoś drobnego ruchu tą prawą gałką, że na przykład zrobicie nagle po skosie albo coś, że ten kciuk wam zjedzie, bo wtedy wasz zawodnik zrobi jakąś inną sztuczkę i stracicie tą piłkę. A jak stracicie, to możecie stracić łatwo bramkę. W sensie nie trudno ją odrobić, ale wiecie, lepiej uważać na takie głupoty. Dobra, tyle. Mam nadzieję, że wam się przydało i jak macie jakieś własne sposoby, to może warto się tym podzielić w komentarzach. Trzymajcie się. Hej, hej.